Do zwiedzania wyspy wynajęliśmy sobie Suzuki Jimny. Koszt to sześćdziesiąt pięć euro za dobę. Już takie widoczki przed nami.
I zwiedzamy. Jedziemy teraz na Balos, czyli najpiękniejszą plażę na świecie.
Jadąc na plażę Balos, ostatnie osiem kilometrów jest takimi dziurami. <laughs> Więc nie wynajmujcie sobie jakiegoś niskiego samochodu, bo będzie ciężko dojechać.
Za wstęp od razu przy tej drodze e, takiej e, szutrowej e, płacicie e, wstęp e, jeden euro od osoby.
Szutrowej. My mieszkamy w miejscowości Bali i zajęło nam tutaj przyjechanie dwie i pół godziny, ale ostatnie te siedem kilometrów to jest masakra dla kręgosłupa.
No.
Ale dojechaliśmy.
Ale fajne widoczki są po drodze i pełno kózek.
No nawet tu idą. Z parkingu na plażę trzeba jeszcze iść kilometr. Tam jest parking. A za parking daliśmy trzy euro za samochód. Może też znajdziecie knajpkę, jakbyście chcieli się piwka albo wody napić.
Ale tu jest pięknie. Fajnie się tu wchodziło, ale najgorzej będzie teraz wrócić pod samochód, bo czeka nas taka droga. Aż tam do góry. Żegnamy się z Balos, a jutro zabieramy Was na y, fajne górskie wędrówki.
Jedziemy właśnie na wąwóz Samaria. Jesteśmy właśnie na wąwozie Samaria. Za parking tutaj trzeba zapłacić pięć euro, a wstęp kosztuje dziesięć od osoby. I zaczynamy sobie schodzić. Szlak ma około szesnaście kilometrów, a wchodzimy z poziomu z tysiąc dwieście do samej plaży. Teraz zrobimy przerwę na śniadanko. Pięknie, co, Ewcia?
Strasznie. Pięknie. <laughs> Jak wysoko tam po, popatrzeć.
Ale są punkty, w których można sobie nalać wodę. Zobaczymy, <laughs> damy znać, czy nas coś złapało.
Czy nie?
A jakby wam zaszkodziła ta woda, to są toalety na szlaku. Chcesz na koniu wrócić?
Nie.
<laughs>
Powiemy Wam, że tutaj naprawdę robi to mega wrażenie. E, te skały, formacje skalne, ten cały wąwóz, ta roślinność tutaj jest naprawdę pięknie. Na pewno polecamy to miejsce, żeby odwiedzić. No i tyle.
Pamiętajcie, żeby zostawić suba na naszym kanale.
Doszliśmy do końca wąwozu, tutaj sprawdzają bileciki.
W takim spacerze piweczko się należy, nie?
Mhm.
No. <laughs> Pycha.
To zdróweczko.
Dzisiaj idziemy na kolejny wąwóz, ale wieje, ale widoczki są fajne. Na tym wąwozie jest fajny wodospad i bardzo zimna woda. Matko, jaka ta woda jest zimna. A.
Tu jest tak zimna woda, że tylko naprawdę dla osób o mocnym sercu.
Idziemy, idziemy, idziemy. Woda ma siedem albo dwanaście stopni, ale da się przeżyć. Kawałek trzeba przepłynąć, a potem już jest płytko. Wstęp na ten wodospad to pięć euro, a szło się tutaj na dół kilometr w jedną stronę.
Ale widoczki, widoczki są mega i trzeba się poświęcić i wejść do tej lodowatej wody, bo naprawdę robi to ogromne wrażenie.
No, ale zimniutka była, ale warto.
Fajne żyćko, holują cię.